Zaczynamy dziś zajęcia z Anią fizjoterapeutką.
Dzień dobry wszystkim!
Dzień dobry.
Chciałabym, żebyśmy dzisiaj poćwiczyli troszeczkę z woreczkami nasze mięśnie posturalne, czyli te, które odpowiadają za prawidłową postawę naszego ciała. Na początek, jak zwykle, musimy zacząć od rozgrzewki, więc wszyscy maszerują wysoko, podnosząc kolana. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A teraz biegniemy powolutku w miejscu, powolutku i coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. I powolutku, powolutku. I coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. Świetnie! Okej, zatrzymujemy się, rozgrzejemy teraz troszeczkę nasze ramiona. Uwaga, kręcimy wielkie koła do przodu. 5 kółek. 1, do przodu 2, 3, 4, 5. Świetnie. I teraz 5 do tyłu. 1, 2, 3, 4 i 5. Siadamy wszyscy. Stópki stoją na materacyku, rączki obejmują nasze kolanka i będziemy się teraz kołysać do tyłu jak kołyska. Uwaga, uwaga, do tyłu i wracamy do góry. Każdy próbuje, świetnie. Jeszcze 3 razy. Do tyłu i wracamy do góry. Do tyłu i wracamy do góry. Ostatni raz do tyłu i wracamy do góry. Każdy dzielnie walczył, super. Chciałabym, żeby teraz każdy wziął do rączki jeden woreczek.
Ja biorę fioletowy, a ja
Okej. Woreczek ląduje między stópkami. Kładziemy się na pleckach. I teraz wszystkie woreczki lecą do tyłu mocno za głowę i wracamy po kolejny woreczek, po kolejny, Julcia, po kolejny.
A ja
Tak. I stópki łapią woreczek i woreczek leci za głowę. Świetnie.
Wow, ale daleko.
I następny woreczek.
A teraz ja.
To teraz przejdziemy sobie do kolejnego ćwiczenia. Chciałabym, żeby każdy z Was znów wziął woreczek w rączki. Tym razem siadamy. Woreczek ląduje między naszymi stópkami. I teraz są dwa wyjścia. Albo z tyłu lądują rączki i próbujemy woreczkiem podnieść nóżki do góry, wyprostować plecki i rzucić woreczkiem jak najdalej.
A ja tu.
A już
Nie tak do tyłu?
Tak, Igorku, do tyłu i rzut.
Do tyłu.
Rączki do tyłu. I rzut.
Wow, mój to najdalej.
A teraz trudniejsze zadanie. Rączki już się nie trzymają z tyłu, tylko próbujemy rzucić woreczkiem jak najdalej do przodu.
Wow, wow, ale daleko.
Czyli nasze ćwiczenia wzmacniające okazały się świetną zabawą.
Wow!
Pożegnamy się na dziś. Do widzenia i widzimy się na następnych zajęciach.